Witajcie na kanale Czarny Sport. Dzisiaj miał się pojawić pierwszy z dwóch odcinków zaplanowanych na kanał, czyli Q&A. Ale niestety przed małą aferą, która ostatnio wybuchła w PGE Ekstralidze, nie mogłem przejść obojętnie. Już pewnie domyślacie się, o co chodzi. Na wstępie tylko dodam, że pierwsza część Q&A pojawi się jutro, a druga już pojutrze, także oczekujcie. Zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału Czarny Sport, do zostawienia łapki w górę oraz miłego komentarza, bo w chwili, gdy nagrywam ten materiał, na kanale liczba fanów Czarnego Sportu przekroczyła 3000, za co wam bardzo dziękuję. Ja już nie przedłużam i lecimy z tym materiałem. Mamy pierwszy pozytywny wynik na COVID-19 w Ekstralidze. Oto oficjalny komunikat Speedway Ekstraligi. W związku z faktem, iż jedna z osób z obsługi przebywających w parku maszyn podczas meczu PGG ROW Rybnik Fogo Unia Leszno, rozegranego w ramach piątej rundy PGE Ekstraligi 10 lipca, posiada pozytywny wynik testu COVID-19. PGE Ekstraliga wprowadza przygotowane na taką okoliczność procedury kryzysowe. Moim zdaniem sytuacja jest dosyć trudna. Wiemy już na pewno, że ta osoba nie znajdowała się na trybunach ani przed, ani po meczu, także wszyscy kibice mogą spać spokojnie, bez obawy, że mogliby się od niego zarazić. Podobno nic nie stoi na przeszkodzie, by rozegrać drugą kolejkę eWinner pierwszej ligi żużlowej, ale jak dla mnie robi się to powoli śmieszne. Wprawdzie Adrian Miedziński będzie miał robione testy bodajże w piątek, ale moim zdaniem powinniśmy wstrzymać ruch, dosłownie mówiąc, przerwać sezon. Nie mówię, że zakończyć, ale mówię, żeby go zawiesić. I wiem, że PGE Ekstraliga w tym roku jest bardzo ściśnięta i po prostu nie ma terminów, no ale właśnie, jakoś jakiś termin na mecz Stal Gorzów Sparta Wrocław się znalazł, to dlaczego nie możemy na przykład na tydzień przystopować i zrobić sobie małą przerwę? Zresztą tak się właśnie dzieje, bo odwołano 2 z 3 zaplanowanych spotkań na ten weekend. Jedyne spotkanie, które na tę chwilę, kiedy nagrywam ten materiał, ma się odbyć, to Motor Lublin kontra GKM Grudziądz w piątek o 20:30 na antenie Eleven Sport. Do tego media nie mają już o czym pisać. Niedawno na moim Instagramie Fani Czarnego Sportu pojawiła się lista zawodników, którzy rzekomo mieliby mieć dwutygodniową kwarantannę. Właśnie teraz przeczytam wam całą listę zawodników potencjalnie zagrożonych COVID-19. Trochę tego jest. 1 Wacław Milik, dalej Adrian Miedziński, Sergiej Łogaczew, Kacper Woryna, Mateusz Tudzież, Kamil Nowacki. Dalej Robert Lambert, Emil Sajfutdinow, Janusz Kołodziej, Bartosz Smektała, Jaimon Lidsey, Piotr Pawlicki, Dominik Kubera, Szymon Szlauderbach, Antonio Lindbeck, Martin Vaculik, Piotr Protasiewicz, Mikael Jepsen Jensen, Patryk Dudek, Norbert Krakowiak, Damian Pawliczak, Mateusz Tonder, Nils Christian Iversen, Anders Thomsen, Szymon Woźniak, Bartosz Zmarzlik, Rafał Karczmarz, Wiktor Jasiński, Mateusz Bartkowiak, Wiktor Kułakow, Jack Holder, Chris Holder, Tobiasz Musielak, Kamil Marciniec, Igor Kopeć-Sobczyński, Aleks Rydlewski, Timo Lahti, Adrian Gała, Oskar Pfeiffer, Oliver Berntzon, Jurica Pawlic, Damian Stalkowski, Marcel Studziński, Fredrik Jakobsen, Peter Ljung, Nikolaj Klint, Dawid Bellego, Krystian Kieszczek, Tomasz Gapiński, Jacob Thorssell, Daniel Jeleniewski, Rafał Okoniewski, Matic Iwacic, Grzegorz Walasek, Mateusz Błażykowski, Mateusz Jagła, Mateusz Świdnicki, Bartłomiej Kowalski, Kamil Król, Błażej Wypiór, Przemysław Giera, Kamil Pytlewski, Marcin Turowski, Damian Lotarski, Kacper Łobodziński, Kacper Pludra, Krzysztof Sadurski, Hubert Ścibak, Wiktor Lampart, Wiktor Trofimow i Wiktor Firmuga. Tak jak widzicie, lista nie widzi końca. A to tylko jedna osoba, która nawet nie wiadomo, czy mogła potencjalnie zarazić zawodników. Jak się później okazało w mediach, to nie dwutygodniowa kwarantanna, a tylko podejrzenie, że u tych zawodników również mogło dojść do zakażenia koronawirusem. Tworzą się nowe ogniska, nowe łańcuszki, którymi wędruje wirus i niestety i tym razem nie mógł on ominąć naszej Ekstraligi. Mamy nadzieję, że to wszystko w przemagiczny sposób ustąpi i niedługo będziemy mogli cieszyć się znów naszą kochaną dyscypliną. Ale kiedy to będzie, dalej nie wiadomo. Nie mówiąc już nawet o cyklu Grand Prix, który miał się odbyć, cały czas odwoływano nowe imprezy i dalej nie wiadomo, czy w ogóle ten cykl się odbędzie, co by było dosyć kontrowersyjne. Biorąc pod uwagę, że od 95, a wróć od 46 roku cały czas nieprzerwanie odbywały się Mistrzostwa Świata na żużlu. I co, w roku 2020 mielibyśmy przystopować i mistrzostwa się nie odbędą z powodu wirusa? Jeśli chodzi o SEC w Gnieźnie, który miał się odbyć już dzisiaj, zawody nie zostały odwołane. To znaczy tak, zostały odwołane i przełożone na 23 lipca w czwartek o godzinie 19 na Stadionie Miejskim w Gnieźnie. Oczywiście bilety zachowują ważność, ale mało osób bierze pod uwagę, że aż 4 zawodników musiałoby wypaść z samego faktu, że występowali w meczu ROW Rybnik Unia Leszno, czyli Wacław Milik, Kacper Woryna, Bartek Smektała oraz Robert Lambert. A byłaby wielka szkoda stracić tak dobrych zawodników w zawodach tak wielkiej rangi. A skoro faktycznie mówimy tutaj o bezpieczeństwie zawodników, wiadomo, mecze odwoływane, zawodnicy pod kwarantanną, to dlaczego pierwsza liga się odbywa? Do tego ta cała instytucja gościa. Adrian Miedziński, który jeździ w dwóch ligach, pierwszej lidze oraz Ekstralidze w Rybniku. Na przykład, jeśli ktoś by się w Rybniku zaraził koronawirusem, zaraził Adriana, to Adrian pozaraża całą pierwszą ligę. I znowu Mateusz Cierniak, który jeździ w pierwszej lidze i bodajże w drugiej lidze w Krośnie, pozarażałby tych wszystkich w drugiej lidze. Moim zdaniem i tak jest cudem, że zdążyliśmy przejechać 5 kolejek, zanim stało się to, co się stało. Znaczy nie wiadomo, czy zawodnicy są zakażeni, wiadomo, Ekstraliga od razu podjęła środki bezpieczeństwa, co jest absolutnie logiczne i nie wyobrażam sobie innej reakcji z ich strony. Ale załóżmy scenariusz, że zawodnicy faktycznie się zarazili. Mówię tu o zawodnikach Rybnika. No to dalej łańcuszek idzie oczywiście do drużyny z Leszna. Jeśli chodzi o Leszno, we wtorek odbyła się Liga Juniorów w Grudziądzu i tam wszyscy juniorzy mogli teoretycznie mieć kontakt z osobami zakażonymi. Adrian Miedziński wystąpił w meczu w barwach Apatora oczywiście z Startem Gniezno i tam drużyna z Gniezna również mogła się pozarażać od właśnie nieświadomego Adriana Miedzińskiego. No i tak to się toczy. Ale zakończmy już temat COVID-a i przejdźmy do newsów, bo ten odcinek jest takim małym bonusowym odcinkiem w związku z tym, że za tydzień niestety odcinka serii Speedway News nie będzie. Co wcale nie znaczy, że aktywności na kanale nie będzie, bo będzie bardzo ważny dla mnie odcinek, tak długo zapowiadany, więc oczekujcie. No a teraz przechodzimy do informacji ze świata Speedwaya.
Znamy terminiarz Ligi Juniorów 2020. Pierwsza runda 14 lipca w Grudziądzu. Już miała miejsce. Druga runda 21 lipca Częstochowa. Trzecia runda 28 lipca Rybnik. Czwarta runda 4 sierpnia Gorzów. Piąta runda 11 sierpnia Leszno. Szósta runda 18 sierpnia Lublin. Siódma runda 25 sierpień Wrocław. Ósma runda 1 września w Zielonej Górze. Oczywiście w tej informacji nie zostało uwzględnione jeszcze to, że mamy pierwszy pozytywny wynik COVID-19 w Ekstralidze. I znowu Oliver Berntzon jako gość w Sparcie Wrocław. We wtorek zawodnik zjawił się we Wrocławiu i podpisał umowę z Betard Sparta Wrocław. Prezes tego klubu ubiegł innych działaczy, którzy także marzyli o ściągnięciu tego żużlowca. Zawodnik już dostał zgodę i myślę, że wkrótce zadebiutuje jako gość w PGE Ekstralidze. Chętni już się odezwali, a wkrótce pojawi się informacja na ten temat. Przekazał nam w poniedziałek Rafael Wojciechowski, menadżer Startu Gniezno. Co ciekawe, Berntzon nie był jedynym żużlowcem, o którym intensywnie myślano w ostatnich dniach we Wrocławiu, bo na liście życzeń był też Peter Ljung. Ostatecznie uznano jednak, że lepszy będzie młodszy ze Szwedów. Tylko tak jak wcześniej mówiłem, co jeśli mecze pierwszej ligi żużlowej i Ekstraligi będą ze sobą kolidować? No i ewentualny wirus. To właśnie przez wirusa została upowszechniona taka instytucja jak gość, a gość może dosłownie zabić klub od środka, zarażając innych. Ale dobra, lecimy dalej. Podczas wtorkowej rundy Ligi Juniorów w Grudziądzu doszło do potwornie wyglądającego karambolu. W 20. wyścigu na trzecim okrążeniu zderzyli się Mateusz Bartkowiak, Stal Gorzów i Kacper Pludra, Unia Leszno. Motocykl jednego z nich przekoziołkował i wpadł na trybuny. Podobna sytuacja miała miejsce przed rokiem w Gorzowie. Leszczynianinowi nic poważnego się nie stało, ale zawodnik z Gorzowa został odwieziony do szpitala. Na swoim Twitterze pan Sławek Henslik pisze: Masakra. Po upadku Kacpra Pludry i Mateusza Bartkowiaka podczas Ligi Juniorów motocykl wylądował na piątym i szóstym rzędzie trybun na pierwszym łuku, tuż obok osób z parku technicznego. Jakie szczęście, że dziś zawody bez kibiców. Mateusz został odwieziony do szpitala. Wieczorem dostaliśmy informację od taty Mateusza, że Mateusz ma czucie w rękach i nogach. Nie wiemy, jak poważna będzie jego kontuzja, w każdym razie życzymy mu bardzo dużo zdrowia. No i to by było na tyle. Jeśli Wam się ten materiał spodobał, to zachęcam do subskrypcji kanału Czarny Sport, do zostawienia łapki w górę oraz jakiegoś miłego komentarza. Do następnego odcinka, który już jutro. Na razie, cześć!